No k***, teraz jak nagrywam.
A ja myślałam, że z kimś gadasz. Simsy potrzebuję.
No to dobrze, dam ci, ja teraz nagrywam.
Bo przedtem też żeś grał.
Witajcie moi kochani w kolejnym, właściwie nie kolejnym, w pierwszym odcinku nowej serii na moim kanale. Wita się z wami ŻiŻeJ, a także gra o tytule From Dust. Być może niektórzy z was kojarzą ten tytuł, być może nie. Jeżeli nie, to chciałbym, żebyście się z nim zapoznali. Dzięki mnie. Kiedyś, parę lat temu, słynny Maciej Makuła nagrywał tą grę, prezentując jej walory i to, jak wygląda. Dziś ja chciałbym wam pokazać, jak ta gra wygląda w całości. To znaczy, będę tworzył serię, która będzie od początku do końca przebiegała właśnie na tej zasadzie, ale oczywiście tylko pod warunkiem, że jeżeli wam się spodoba. Czyli jeżeli zostawisz lajka i powiedzmy będzie siedemset pięćdziesiąt lajków pod tym odcinkiem, nagram kolejny. Zobaczymy. Jeżeli tak, to umówmy się, że z każdym odcinkiem będziemy ustawiali sobie w zależności tyle łapek, ile będzie. W sensie jak jakoś fajnie się przyjmie, to, to po prostu będziemy to, to nagrywać. Okej, także weźmy grę, nowa opowieść, no i mamy intro. Rozkoszujmy się więc intrem.
Dan di sini kita hari siku ya pertama. Tidak kata mekumobu, tidak roh kati ketahui, tidak roh nasi laki-laki tanpa kita terpisah tak sendiri dan duniani. Pertama, kita harus belajar untuk lazima dunia.
Okej, mamy wcisnąć lewy przycisk myszy, aby stworzyć tchnienie.
Sekarang kita ada dalam roh berkap lazima dunia. Tapi fikira roh kosong dan kami jawaban. Setelah meditasi ini bahagia, berjela inaweza boleh bermula.
I w ten sposób, moi drodzy, rozpoczynamy naszą wędrówkę. Zobaczycie, na czym w ogóle polega ten tytuł, ale naprawdę ogląda się go fajnie i wiem, że na pewno powinien wam się spodobać. Jak widzicie, ludzie próbują dotrzeć do przejścia. Mamy podążać za nimi i kierować się tchnieniem i kamerą za pomocą myszki. Dobra. W takim razie przejdźmy tutaj sobie do nich. Jak widzicie, oni sobie tutaj biegną, nie? Oni sobie tutaj biegną w tym tutaj terenie i za chwilę oni będą tutaj pokonywać jakąś tam odległość. Czyli tutaj napotkają swój pierwszy problem. Ich pierwszym problemem, problemem jest, jak widzicie, woda, której niestety no, nie będą mogli jakby pokonać bez wsparcia z naszej strony. Dlatego my im pomożemy i zgarniemy sobie tutaj, e, moi drodzy, ten piasek. Tylko czekajcie, muszę... Okej. Mamy podpowiedź, bo właśnie chciałem sprawdzić, czym tutaj się bierze ten piasek. Może zniszczyło naszą drogę, utknęliśmy. Pomóż nam dotrzeć do przejścia. Okej. Tchnienie potrafi absorbować i wypuszczać ziemię. Użyj lewego przycisku myszy, aby zaabsorbować materię i prawą, aby jej, ją zużyć. Okej. O, to jest właśnie to, co ja chciałem zrobić. Dobra, bo ta, ta za, ten piasek za chwilę będzie tutaj zbyt duży. Okej, i teraz tak. E, naszym celem jest pomóc tym gościom przedostać się na drugą stronę. To będzie później o wiele bardziej rozbudowane, to jest dopiero tutorial. Okej, w takim, w takim razie połóżmy im trochę tutaj tego piachu. Przejdziecie? Przejdziecie! Jesteście dobrzy, okej. I oni sobie teraz przebiegną tą ścieżką, myślę, że już bezproblemowo. Aż do tego wyjścia. To oczywiście w zależności od dalszej fabuły będzie się bardziej rozwijało. Czego nie możecie przejść? No nie, bez jaj. Krystyna! No i co? Przecież przeszliście.
No, jedni inną stroną, inni drugą. Myślę, że jest ok. Dobra, tutorial za chwilę się zakończy. Pięć osób, jak już widzicie tutaj, dobiegają. cztery, pięć, myślisz, że wciśnij, ok. Ludzie czekają, wciśnij spację. I uwaga, wchodzą w portal. Te, teraz jakby rozpocznie się rozgrywka. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo ile minęło czasu? siedem minut. Co to jest siedem minut? W ogóle ja tu mam coś jeszcze picia? Chyba jeszcze mam. Tego tutorialu jakby nie da się pominąć. To jest taki element, który musiałem wam i tak pokazać. Chociaż no może nie musiałem, ale ważne, żebyście wiedzieli, o co chodzi i skąd w ogóle powstało to bóstwo, które oni będą wyznawać. Bo w końcu oto jest tutaj cała, cała gra rozwinięta. Fajne, na, fajne maski mają i trochę fryz tak na mnie. Nie ukrywam, że trochę się po mnie wzorowali chyba. Okej, rytuał.
Sebuah dunia yang baru di bawah ya kita. Orang zamani telah menubuh sebuah tiang samanu. Kita bermain sherehe kijiji.
Dobra. Mają przeprowadzić rytuał wokół tamtego to z totemów, tak? To jeden z totemów pozostawiających przez, pozostawionych przez starożytnych. Możemy tu wybudować wioskę, by przywołać ludzi do totemu, wciśnij spację w miejscu, gdzie stoi. Aha, no dobra. Dobra, i teraz wy będziecie się tam się chcieli skierować, ale wy nie będziecie mieli piasku, więc ja muszę znowu wam pomóc tam się przedostać. Wiem, już wam pomagam, spokojnie, przejdźcie sobie na drugą stronę. Dobra, dobra, już tam nie marudź, przebiegaj. Wasukuru, tak, Wasukuru. Dobra, most jest wybudowany. Wy się dostańcie. Jeżeli w ogóle kogoś interesuje ten tytuł, to on jest dostępny za dziesięć euro na Steamie. Okej. I oni teraz, oni teraz coś tam robią, uwaga. Jest tchnięcie życia w naszą wioskę. I stało się zielone, zobaczcie. Buduje się wiocha. Jej. Proszę, jak to wszystko ładnie, pięknie powstaje. Okej, wybudowaliśmy pierwszą wioskę, odtąd możemy radzić sobie sami. Niestety przejście jest zamknięte. No. I zacznie się logiczne myślenie za niedługo, bo teren też, który będziemy jakby inicjować yy, i zarządzać nim, też nie może do końca zostać tak zdegradowany, nie, nie zdegradowany, zdemolowany. To jest bardziej lepsze słowo. Nie tak do końca, jak nam się wydaje, w sensie nie możemy za bardzo ingerować w niego.
By otworzyć przejście, musimy wybudować wioskę przy każdym totemie. Na wyspie. Ikona w lewym górnym rogu reprezentuje wioski, które można skolonizować. Zbuduj wioskę przy drugim totemie i zaabsorbuj wodę w okolicy, aby ludzie mogli tu dotrzeć. No dobra. Drugi totem znajduje się w tym, w tym jakże magicznym miejscu. Przede wszystkim będziemy musieli zająć się tym, żeby pozbawić, pozbawić jakby się tej wody, która się znajduje. Później dodają się różne umiejętności, z tego co wiem, które można, można używać. Teraz tak, poczekajcie, bo oni sobie tutaj przyjdą, oni sobie tutaj zrobią wioskę. Tu coś jest w ogóle. Do tego miejsca też jakby muszą dojść. Teraz tak, ja myślę, żeby tutaj... Czy da, da się to jakoś zatkać? Nie. Tutaj tą wodę razem z bagnem pobieramy, więc to nie jest do końca dobry pomysł, żeby cokolwiek z tego coś robić. Bo mi się... Ja potrzebuję zwykłego piachu. Nasza wioska znajduje się w tym miejscu. No i przedostanie się na drugą stronę będzie potrzebne, żeby przejść tędy. I jakoś powstrzymać tą wodę, która jest tutaj. Tak jak wspomniałem, będziemy mogli chyba później ingerować w trochę więcej terenu, co będzie bardziej przydatne. Jak widzicie, tutaj zielony teren również się przedostaje dalej. Zobaczcie, widzicie tutaj tak jakby wioska, wioska przechodzi dalej. Nie wiem tylko, czy ten teren cały nie będzie musiał zostać pokryty piaskiem, tak aby tej wody w ogóle tutaj nie było. Pozbieramy sobie. W sumie da się to... Da się tą wodę... Tą wodę chyba da się stąd w ogóle wziąć. Tak, da się wziąć. I weźmiemy ją sobie z powrotem. Nie, nie ten piasek. O. I tutaj nie ma, nie będzie za, za chwilę żadnej wody. Ona nie będzie nam w ogóle w żadnym stopniu, stopniu potrzebna. A tutaj potrzebujemy pięć osób, które teraz się uda, by wybudować kolejną wioskę. Tak? Dobrze mówię? Chyba mówię dobrze i oni się spokojnie tam udadzą. Okej, idziecie? Chyba nadciągają w tamtym, w tamtym terenie. Dobra, wezwanie jest ok. Później będą musieli się udać tutaj. Nie wiem, czy przez te pagórki przejdą, więc może im trochę pomogę. Piachem, który sobie wezmę z tej okolicy. Wydaje mi się, że tutaj już później dojdą sobie. Okej, budujecie? Chyba budują. Jest zajebiście. Tchnięcie poszło.
Dobra, zbierzcie to coś, bo ja jestem ciekaw w ogóle, co to jest. Nie mam bladego pojęcia i chętnie się przekonam. Okej. Gdy ludzie budują wioski, sadzą też rośliny na danym obszarze. Wskaźnik w lewym dolnym rogu pokazuje powierzchnię danego obszaru pokrytą roślinnością. Spróbuj nanieść ziemię wokół palm, by przyspieszyć ich rozrost. Połowa obszaru została pokryta palmami. Udało ci się odkryć nową opowieść dla plemienia. Stawiaj nowe plamy, palmy, aby przyciągnąć zwierzęta. To zrobimy za moment. Okej, pojawiają się także zwierzęta oraz nowe opowieści ze wspomnień plemienia. Co tu się wy- wydarzyło teraz? Jestem ciekaw, to jest jakiś chyba achievement. Albo coś w podobie. To mi się na pewno przyda. Okej, po krótkim cięciu wracamy. Co tu się wydarzyło właściwie, bo teraz nie jestem do końca przekonany. Co, co tu się stało? Co, coś tu się stało. Nie mam bladego pojęcia co. Teraz tak. Totemy ogólnie widzę, że nie mają żadnej mocy, ale jak tam wspomniano, mamy dostarczyć do palm wody. Portal się nam otworzył i możemy z niego skorzystać. O właśnie. Także chyba już możemy powoli zbierać piasek z otoczenia. Ten, który nie będzie potrzebny tutaj, aby przedostali się nam nasze łebki na drugą stronę. Nie piasek, piasek, piasek potrzebuję. Żeby oni się spokojnie mogli przedostać na drugą stronę wyspy. Jakiegoś większego problemu z tym raczej nie będzie. Bo już tutaj spokojnie sobie daję radę. Strasznie mi się podoba ta funkcja tego, jak oni się... Jak oni tutaj zrobili ten efekt wody. Okej. Przekrocz próg wejścia, kiedy będziesz gotów do podróży na następną wyspę. No myślę, że już to nie ma dłużej co tutaj owijać, także pięciu typków proszę tam już się udać na, na kolejną wy- wyspę i będziemy mieli kolejny punkt z głowy. Przebiegniecie sobie. Dobrze. O! Drobny problem, przyjaciele. Spokojnie, nie bójcie się Boga. Już wam pomogłem. Czy oni się cofnęli? No spokojnie, niektórzy już biegną dalej. No to easy.
jeden, dwa, trzy. Mężczyźni już idą. Doskonale. Więc za chwilę będziemy mieli gotowe. Tak, idą już. Dobra, jeszcze ten teren w sumie wyspy mógłbym osiedlić, ale to nie ma sensu. Dobra, no to spacja. I kolejny level będzie z głowy. Dobra, moi drodzy, także jak widzicie, na tym mniej więcej polega gra. Także jeżeli będzie wam się podobało, tak jak już wspomniałem, i uzbieramy fajną ilość łapek w górę, no to oczywiście wrzucam wam kolejny odcinek. Od was zależy, czy będziecie go chcieli. Ja tymczasem, moi drodzy, wam serdecznie dziękuję. Zapraszam was na mojego Facebooka, facebook kropka com slash D J Pallaside and thumbs up. Oczywiście odwiedzajcie mojego Instagrama, na którym wrzucam różne fotki, które na pewno będą was interesować, więc instagram kropka com slash D J Pallaside również. Huk morza to kolejny level.
Terjalama kami membawa kami, lakini namu dunkum ya berkutan. Ge mamaji masi bergatar duniani.
To jest kolejny level, który nas będzie interesował, więc jeżeli będziecie chcieli, to właśnie nim się zajmiemy. Tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Pa, pa!